Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyczyszczyć i wyregulować taką listwę tnącą w kosiarce listwowej. Moja kosiarka to jest akurat Hecht model pięćset osiemdziesiąt siedem. To jest kosiarka do długiej trawy i teraz, żeby nam dobrze działała, to producent zaleca, żebyśmy tą listwę czyszczyli co około dwie chyba godziny. Jak coś tam pomylę, to Wam najwyżej dopiszę na dole. Co dwie godziny koszenia i wyregulowali to wszystko, żeby ta listwa po prostu dobrze chodziła. Także, no, powiem Wam szczerze, że nie zaniedbujcie tego, bo naprawdę komfort koszenia jest zdecydowanie lepszy, jeżeli ta, ta listwa jest czysta. Jeżeli <laughs> macie taką możliwość, to róbcie to czyszczenie zaraz po przyjeździe z koszenia. Jest o wiele prostsze. Moja niestety już no, jakiś czas stoi, więc ten brud będzie zaschnięty, będzie trzeba się troszeczkę no, napracować, żeby to wszystko ładnie doczyścić, żeby to wszystko ładnie chodziło. Także teraz co potrzebujemy do wyczyszczenia takiej kosiarki? Ja już sobie tutaj wszystko przygotowałam. Potrzebujemy klucze. Klucz szesnastka i siedemnastka. Szesnastka, siedemnastkę fajnie by było, gdybyście mieli nasadową, będzie Wam prościej. Potrzebujecie imbusa sześć milimetrów, klucz dwunastkę, jakąś szczotę drucianą, jakąś taką szpachelkę albo nie wiem, jakiś coś, jakiś skrobak będzie też potrzebny. Weźcie sobie jakąś tackę na odkładanie śrubek i tam innych elementów, żeby to się nie pogubiło. Smar, jakaś ściereczka, może być w My Little Pony albo co tam lubicie. No dobra, to przystępujemy do dzieła. Zdejmujemy sobie tą listwę ochronną i zobaczcie, no jest tutaj jakiejś wkleszczonej trawy i tak dalej. To wszystko będziemy musieli się pozbyć, ale żeby to zrobić, to będzie trzeba niestety rozkręcić to wszystko na części pierwsze. Zaczynamy od tego, że luzujemy sobie po prostu wszystkie te, te śruby tutaj, które dociskają. Ok. To wszystko jest troszeczkę zawsze zapieczone, ale no bez przesady. Raczej da się to zrobić bez używania jakiejś tam nie wiadomo jakiej siły. Ok, teraz możemy sobie zluzować też te kontry dodatkowo jeszcze. I bierzecie teraz szesnastkę i siedemnastkę. Teraz niestety trzeba się troszeczkę nagimnastykować, żeby to zrobić, bo tutaj trzeba sięgnąć od spodu i odkręcać wszystkie te śruby z góry. Ja sobie najpierw wszystko zluzuję może. Dobra, i zdejmujemy. Czekajcie, teraz najlepiej sobie właśnie wziąć coś, żeby sobie tego wszystkiego nie pogubić. Tak. Teraz widzicie, bo tutaj jest podkładek, podkładeczek różnych takich rzeczy, więc y, można sobie to posegregować. Ja Wam wszystko potem pokażę, jak to złożyć, co po kolei ma być.
Dobra, to i wyjmujemy śrubę. Tak. I teraz mamy taki element. I jeszcze są tutaj dodatkowo dwie takie same podkładeczki i jeszcze taka blaszka, która nam tutaj będzie wszystko yy, trzymała w ryzach, tak? Także to odkładamy sobie wszystko do wyczyszczenia. No i rozkręcamy wszystkie te pozostałe tak samo. Te wszystkie chwytaki tutaj, czy jak to tam nazwać. Dobrze, i teraz możemy sobie zdjąć już tą górną część listwy. I teraz uważajcie, bo tutaj jeszcze Wam wypadnie z tego mocowania taka kosteczka, żebyście jej gdzieś nie zgubili. Ona przychodzi tutaj po prostu, yy, musi sobie się poruszać. Także żebyście tego nie zgubili, od razu sobie najlepiej ją yy, wyczyszczyć i wsadzić do pojemniczka ze śrubkami. Wszystko z tych, z tego starego smaru po prostu oczyszczcie porządnie, żeby tam nic, no jak najwięcej tego zdjąć, nie? I teraz zaraz damy na to wszystko czysty smar. Dobra, kosteczka oczyszczona, to możemy ją odłożyć. Teraz musicie sobie wyczyścić wszystko, co jest na tej listwie. O, tutaj, na tej części. Wszystko zdrapcie dokładnie. Cały ten brud, syf. Im więcej macie jakichś kretowisk i różnych no, nierówności na, na swojej drodze, tym więcej tego syfu tutaj się Wam nazbiera. Ok, jak ta jedna część jest wyczyszczona, to możecie sobie przystąpić do czyszczenia wszystkich innych elementów, czyli też ta listwa i wszystkie te elementy muszą być wyczyszczone porządnie tak samo.
Jak Wam szkoda, wiecie, bo to jest cały czas taki smar już zużyty. Jak Wam szkoda Waszej podłogi w garażu czy coś, to podłóżcie sobie tam jakiś karton, no bo to pewnie będzie brudzić. Także starajcie się jak najdokładniej to wszystko tam wydrapać, zdrapać. Mówię, jak ona jest świeżo po koszeniu, to ta praca idzie szybciej, zdecydowanie. To wszystko nie jest takie, wiecie, zapieczone. Także warto ten czas poświęcić. Jak przyjedziecie z koszenia, to zrobić to od razu. No ja niestety nie miałam czasu i tak wiecie, zostało sobie i, i czekało na moment, aż zacznie padać deszcz i będzie nuda. Tak, tutaj też to, to są elementy plastikowe. Tutaj to. Także, ale ten plastik jest e, gruby, także tam się nie, jakoś specjalnie też nad tym nie trzeba, e, wiecie, tutaj uważać, czy coś takiego, to śmiało też tą szczotą potraktować i wszystko. O, widzicie, wyciągnąć tutaj cały ten brud, syf z każdego zakamarka najlepiej i już. I to samo robimy też z tej strony, tak? Bo ta, to wszystko się tutaj nam też odkłada, to wszystko musi być wyczyszczone porządnie. No i jak będziecie robić to zaraz po koszeniu, no to unikniecie właśnie tego, że ruda zacznie Wam wchodzić. No bo jak zrobicie, to od razu będziecie mieli świeży smar. No i wtedy rdza nie łapie takich elementów tak szybko. Także no mówię, warto poświęcić ten czas, a nie zaniedbywać tego. To naprawdę jak już się wprawy nabierze, to nie jest jakaś strasznie e, trudna i mozolna praca. Idzie raz, dwa. Dobra, i teraz wszystko z tymi samymi, tutaj z tymi elementami, widzicie, tu wszędzie jest, jest ten smar wymieszany z jakimś piachem i tak dalej, z jakąś rozgniecioną trawą. I to wszystko trzeba po prostu sobie tutaj e, jak najdokładniej wyczyszczyć. No oczywiście wiecie, no nie róbcie tutaj z tego, że to się nie musi świecić tutaj wszystko. Chodzi o to po prostu, żeby e, to, co się tam powklejało, żeby się tego pozbyć i już. O, jedna część jest, następna. No, czasem się tego naprawdę tutaj sporo, widzicie, o, zbiera. Także to jak najdokładniej oczyszczcie sobie i już.
Dobra, jak już wszystko macie sobie tutaj ładnie wyczyszczone, to dajemy smar po prostu na to wszystko. Jakiś tawot czy coś takiego tam. Ja mam tu jakiś smar po prostu do... To są chyba nawet do gorących rzeczy, ale to wiecie, no nie ma znaczenia, to też się rozgrzewa to, co tutaj jest, bo tutaj jest tarcie jednak. I sobie po prostu ten smar rozsmarujcie na całej tej listwie, ale tak naprawdę na grubo, na bogato, na dokładnie. Bierzcie tego sporo. Najpierw tak roboczo sobie tutaj ponakładam i zaraz to wszystko rozmaziam konkretnie. Dobra. I ja po prostu sobie to biorę i rozsmarowuję tam, wciskam, wiecie, nawet w te rowki tutaj, nie? Co są i tak dalej. Także tak tu po tych zębach. Dobra, i teraz to samo robicie z tą listwą, tylko że tutaj smarujecie e, od spodu, tak? Tam, gdzie jest dół tej listwy, to po prostu sobie to wszystko wysmarować porządnie tak samo. Dobra, smarujcie też tutaj, z tej strony. Ok, i od razu nakładacie też w to miejsce, gdzie była ta kosteczka, też sporą ilość smaru i sobie to tutaj rozsmarować tak. Możemy już sobie to tak roboczo położyć na górę. Bierzemy tą kostkę i ją też umaziamy tym smarem. Teraz tak, wkładamy ją tutaj na ten trzmień wystający i sobie nią w tą szynę musimy wjechać tutaj, o.
No i elegancko. Zobaczcie. Tak. I teraz możemy przystępować do dalszych prac. Najlepiej sobie to wyśrodkować. I już tak mniej więcej ułożyć, wiecie, żeby tutaj była taka mm, no mała przerwa, po prostu dostosować sobie tak, żeby to też tutaj w jednej linii wszystko było, tak, te ząbki mniej więcej, żeby to się mniej więcej zgadzało. O, tak, mamy jedną linię. I teraz możemy nakładać, tak, najpierw te blaszki nakładamy sobie, tak. I wiecie co, ja też w sumie yy, pod tymi blaszkami sobie tutaj zawsze trochę przesmaruję, tak samo, bo zawsze to tam jest jakiś smar ekstra jeszcze. Tych blaszek już nie trzeba jakoś nie wiadomo jak, ale zawsze troszeczkę je tam obsmarować od spodu. To też wiecie, tak się ten, ten no bo trawa wydziela jakieś tam swoje yy, jakieś kwasy i to, żeby też tam nie korodowało tak szybko, nie? Po prostu. Także w tych miejscach, gdzie widzę, gdzie jest najbardziej właśnie narażone na, na ten, yy, na to niszczenie, to zawsze też przesmaruję. Dobrze, i teraz jeszcze yy, smarem wyświniamy wszystko to, co jest tutaj od strony, bo wiecie, to tak przyjdzie, nie? Także wyświniamy wszystko to, co jest tutaj od tej, od tej strony. Tutaj też nie bójmy się dosyć, teraz trochę może za dużo, ale tak dosyć grubo tego nałóżcie. Wszystkie te właśnie miejsca tutaj najlepiej sobie zasmarować. No i tutaj dajemy po podkładce, tak? Jedna, druga podkładka. I teraz możemy już to kłaść na miejsce. Coś takiego. Ja sobie zrobię już wszystkie, to mi się tutaj prze, przesuwa, ale ja zrobię sobie wszystkie, póki mam po prostu łapy uwalone tym smarem, to, to już robię sobie po kolei wszystkie te elementy smaruję. Tak. To nie trzeba całego, wystarczy właśnie tylko ten spód, gdzie tutaj, gdzie to będzie tutaj ta szyna chodziła. Nawet możecie sobie, o, tą szynę też tutaj jeszcze w tym miejscu wysmarować. O, najlepiej nawet tutaj na tych ząbkach, tu gdzie są ślady po prostu nawet od tych, od tego, że tu tutaj jeździło, tak? Możemy sobie dać też tutaj smaru spokojnie. Tak. Teraz dajemy oczywiście podkładeczki pod spód. Dwie. Jedna, druga. Nakładamy to. Tutaj też od razu jeszcze maźnę. Maźnę jeszcze tego smaru tutaj dodatkowo. O.
Tu w tych miejscach, tak? Tu, gdzie widać tak ewidentnie, że to po prostu się przesuwa. Niech to będzie dobrze nasmarowane. Dobra, i wszystkie te pozostałe też. Rękawiczek nie ściągajcie, bo to będzie jeszcze wszystko nam tutaj brudziło, więc nie ma co zdejmować rękawic. Tylko tak mniej więcej z tego smaru sobie mm, zetrzeć po prostu to, żeby nam się to wszystko nie... No wiecie, żeby <laughs> prościej się robiło po prostu i kluczy, żebyśmy tak nie brudzili. Ok, to teraz tak. Mm. Teraz kolejne, kolejna rzecz to jest na każdy z tych otworów tutaj przychodzi tak, przychodzi od spodu przychodzi nam śruba, tak. Wkładamy sobie śrubę, musimy przejść przez te tam wszystkie elementy i na to dajemy podkładkę i tą podkładkę kontrującą, no i nakręteczkę. I to sobie już tak łapiemy jedno i znowu śruba od spodu, tak, nakrętka zwykła i nakrętka kontrująca. I teraz mamy, znaczy nakrętka, co ja mówię, podkładka. Teraz mamy dopiero nakrętkę. Dobra. I wszystkie tak samo. A, i pamiętajcie, że te śruby, nie, to są te, które mają tam te antyrozkręceniowe. One mają z jednej strony, są takie płaskie, a z drugiej strony mają tą taką plastikową otoczkę i pamiętajcie, że tą otoczką w górę, żeby Wam się to nie rozkręcało. Dobra, mamy wszystko złapane. I teraz jeszcze raz. Zobaczcie sobie, czy, ta, czy te listwy są równo, czy te ząbki tutaj się nam równo kończą. Tutaj te blaszki możecie dociągnąć wtedy do, żeby one były też równo właśnie z tą listwą, to dołóżcie je sobie po prostu, nie tak na chama, tylko po prostu tak, żeby tam delikatnie sobie dotykały, bo one będą nam trzymały dystans. Dobra. I możemy teraz przystąpić sobie do skręcania tego. Czyli znowu szesnastka od dołu, siedemnastka od góry i jedziemy z przykręcaniem. I teraz tak, skręcamy.
Trochę za słabo sobie powkręcałam. No, teraz powinno być. Najpierw złapcie wszystko tak dokładniej, a potem dopiero dokręcajcie na maksa, żeby to się jeszcze też wszystko tam ułożyło odpowiednio. Dobra, jeszcze sprawdzamy jeszcze raz, czy tu wszystko jest ok. Wydaje się być dobrze. I ja teraz sobie po prostu dokręcam, ale wiecie, nie tak na chama, tylko na tyle, ile czuję y, opór tą, tą y, śrubę imbusową. Jak tylko czuję, że ona już dotyka do tej blaszki tutaj, yy, jeszcze raz Wam pokażę zaraz na tamtym, to po prostu już mm, kończę, no bo one w tej chwili są luźne, tak? Te śruby ja miałam odkręcone, więc o tak, mm, biorę sobie i dokręcam ją tylko dotąd, aż czuję, że ona się opiera o tą blaszkę, tak? Nie dokręcam tego na chama, tylko po prostu tak, że czuję, że ona już tam ma o tyle i ma opór, to jest ok. Nie możecie tego dokręcić mm, za mocno, bo potem Wam to wszystko nie będzie chciało chodzić. Pasek się będzie ślizgał, a ta listwa nie będzie się poruszała, tak? Także tylko tyle, żeby to tam przyłapać po prostu. Dobra? To jest ok. I teraz możecie sobie od razu dwunasteczką dokręcić tą śrubę kontrującą tutaj i tą już teraz kręcicie dosyć mocno. Tak, tą śrubę, co tutaj jest, tą kontrę, o. Dokręcacie to dosyć mocno już teraz. Tak. I tak. I teraz sobie bierzecie jeszcze raz e, klucz. Szesnastkę od spodu, siedemnastkę od góry i dokręcacie już teraz porządnie wszystkie te śruby jeszcze raz. No i dobra. I teraz możecie sobie wziąć jakieś grubsze rękawiczki i spróbować, bo w tych to akurat ja nie daję rady, ale grube rękawice i jak chwycicie, to powinniście być w stanie, o, jestem nawet tak w stanie zrobić tutaj ruch. Powinniście być w stanie tą listwę poruszać w tą i z powrotem. Jeżeli nie dajecie rady tego poruszać, to musicie tą kontrę, te, te imbusy troszeczkę poluźnić sobie, tak? Bo są za mocno. Rozkręcacie je delikatnie. Popuszczacie, tak? I teraz dopiero dokręcacie znowu tam, no dosłownie, no nie wiem, jeżeli coś jest nie tak, to je dosłownie o te, nie wiem, tam jedną yy, ósmą obrotu poluźnijcie sobie.
Dokręcacie z powrotem te kontrujące. O, i zobaczcie, czy teraz leci lepiej. No przesuwa się. No oczywiście teraz, wiecie, no ręką jest ciężko to zrobić, bo po prostu, yy, no, ten smar to wszystko też trzyma, tak, nie? Yy, dobra, to możemy odpalić i zobaczyć, czy, czy to dobrze chodzi wszystko. Także widzicie, chodzi wszystko doskonale, nie ma problemu. Listwa jest wyczyszczona, wyregulowana. Tak to wygląda. No, elegancko, także robota zrobiona. No i nie zajęło to jakoś specjalnie dużo czasu, nie jest to specjalnie dużo roboty, może troszeczkę niewygodne, bo wiecie, jednak to wszystko jest nisko, tej kosiarki się nie da podnieść jakoś sobie wyżej, także no jest to taka praca troszeczkę gdzieś tam na jakimś schyleniu, skuleniu, ale, ale warto to zrobić, bo po prostu kosiarka lepiej tnie, lepiej działa i nie męczy się tak podczas cięcia jakiejś tam grubej trawy czy czegoś takiego, także warto poświęcić te parę, może nawet paręnaście minut, ale to naprawdę jak, jak już macie obcykane, to idzie chwila, moment i zrobione. Mam do Was wielką prośbę, jeżeli uważacie, że ten film jest przydatny, jeżeli Wam się przydał, albo nie wiem, uważacie, że komuś innemu się przyda, to pozostawcie proszę łapkę w górę. Jeżeli uważacie, że ten film się nikomu nie przyda, że nic tutaj ciekawego nie wniosłam w Wasze życie, ani nie wniosę w życie innych, pozostawcie łapkę w dół. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś komentarz. No, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!